No, rozwijamy się na bazarku. Tu sąsiad się rozwija. Sąsiad, ładny uśmiech to kurna, <laughs> panie.
Co to, to te? Kamera?
No, no, panie, zobaczymy. Reklama darmowa, panie.
A, Julka cię zatrudniła?
No. Nie tam, ja z własnej inicjatywy.
Aha. A, z urzędu skarbowego.
No. Nie. Puchy, puchy, panie. O, pan precelek, panie, o. Same warzywniaki i pusto. No i jak tam y, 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 sprzedaż idzie? Ale dopiero przyjechaliśmy, tak?
Tak, tak, tak.
Ale to będzie, będzie dobrze. Najlepsze jabłka w okolicy. Bardzo ładne, bym powiedział. No. Panie, trzepnij pan gruchę. No. <laughs> Sobie. A tu jest najlepsze, najlepsze stoisko w okolicy. No. No, ładny uśmiech, kurde bele.
A ja.
No, powoli się, za, powoli się zapełnia.
O, Londyn. Zakupiłeś Londyn?
Jaki Londyn? A, ta, skarboneczkę sobie zakupiłem. O taką, o, ładną.
No widzisz.
No. No.
Konkurencję nagrywa.
Mamy tutaj płyty, mamy tutaj płyty i mamy tutaj takiego, co ruskie rzeczy sprzedaje.
Konkurencja.
Jakieś ruskie plakaty. Moskwa, panie. O. Ile ciekawych rzeczy. O. A tu są najlepsze jabłka w mieście. Proszę bardzo. No, zapraszamy na, do Piaseczna na bazarek. No. No, tak też można handlować.
Sprzedaję z bagażnika.
Aha, no jak z bagażnika, to z bagażnika, no.
No.
<laughs>
Handel z bagażnika.
No. Jakoś tam się kręci. Powoli. A zimno jak diabeł. Takie gruszki tylko w Piasecznie na bazarku. No jedna chyba z pół kilo waży.
No to już brali po osiemdziesiąt parę deko.
No.
O.
A to ile?
Takie, takie ciekawostki tu mamy koło siebie. No.
Dobra, no to wezmę jeszcze.
Panie, pokaż pan się. Będziesz pan w ukrytej kamerze.
Panie, nie gadaj pan takich rzeczy.
No. No.
A to, to, co to jest za święty?
O, sołtys, kup pan se to.
To taki mój ojciec.
Kup pan se tego sołtysa.
Sołtys, ja byłem kiedyś parę lat sołtysem.
I co?
I dobra fucha.
<laughs>
To wezmę tak. Dobra fucha, co ty myślisz, że ja to tak sroce spod ogona wyskoczyłem od razu?
No tak. Pogoda dzisiaj pierwszorzędna, ludzi pełno. Już były pierwsze strzały. O, nie ma gdzie szpilki włożyć. Sąsiad, zerknij. O. Rysiu, Rysiu! Witam. Witam szanownego działkowca.
Kolega, działkowca.
Działkowca.
Niech będzie.
Co tam my dzisiaj mamy do sprzedania?
Tylko tyle, kurwa. Słuchaj, chory byłem, ale ja miałem udar mózgu dwa tygodnie temu.
A ja też. A, o panie, to niedobrze.
Leżałem osiem dni w szpitalu.
Ja miałem grypę.
No grypa też jest, wiesz co, dla mnie grypa to jest, jak to mówią, wiesz, straszna choroba. Przez to ja nie słyszę.
No, rozwinęliśmy się. Wreszcie. A tu jest najlepszy złotnik w mieście, panie. O. Same złoto. O, słoneczko Polsatu, panie.
Pewnie.
No. O. Zapraszamy na bazarek Piasecznie. Tyle jest dobroci tutaj. O. I jakie gruchy, no. Panie. O. Panie Jolu, pani mnie się tu nie wypina do kamery. No. <laughs> O, coraz więcej pani miejsca zajmuje, widzę.
Na co?
No. Trzeba się rozwijać.
Trzeba się rozwijać, a nie zwijać z interesem, nie?
No. No, muzyczka gra na sto dwa. Co my tu mamy, panie?
Panie, ja tu dokumentuję dla Urzędu Skarbowego, no.
Tak?
No.
No to dobrze.
To pan tutaj broń sprzedajesz, panie.
Wal pan który, tak rzadko który.
Panie, broń pan sprzedajesz?
Sprzedaje, ale biało.
No tak, no. Panie, panie, tu się kupuje, tu się nie gada. No, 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 no.
A jak nie? O, ten znowu ze skarbówki dostał właśnie coś. Chodzi teraz tam.
<laughs> No trzeba jakoś zarabiać.
<laughs> No tak się właśnie dziwię, tam nic nie sprzedaje, a ten.
No. Walnij se gruchę i tyle, no.
<laughs> Nie mów tak brzydko.
Ale to ja mówię, żebyś se kupił gruchę, no.
A nie.
No. A ten Karel Gott to u ciebie emeryturę załapie.
No? Też ta faza to... Lubi ze mną jeździć.
No. Ale najlepszy towar to jest tu, tam, panie. O to! No. No. Dzisiaj na bazarku słabiutko, ale nawiedził nas Mikołaj. Panie Mikołaj, pokaż, pokaż pan się tu.
No widać mnie, to co?
No, no.
Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie.
Zobaczymy, co u Mikołaja. O, flaming się znalazł. O. Same gadżety świąteczne, kurde. Nie to co u mnie. Biblioteka.